Wysokościowe, żeby można było podstawy jakieś tam zrobić. Do góry są sanie, które można na lód używać, nawet powiedzmy płynąć po prostu.
Aha. Ale ciekawe, że to na kategorię B można jeździć. To ciekawe jest, no.
Tak, no. Tutaj woda nam została, byliśmy wczoraj nim na tym.
Gdzie byliście?
W TVP, wiesz?
A, to
No.
zbieramy na drona, żeby się chłopaki i dziewczyny uczyły. Nowe technologie.
<laughs> Dokładnie.
Za wschodnią granicą się zmienił w ogóle tok prowadzenia walki, więc tego typu urządzenia jak najbardziej trzeba się tego uczyć. Tu jaka zabaweczka.
Dostaliśmy ją tutaj od przedszkolaków, którzy przyszli.
Tak myślałem właśnie. Ale to powiem ci, jak na przedszkolaków to się postarali, kurde.
No, wiadomo.
Mocny prezent.
Fajny, dlatego tu wisi.
No.
Tutaj nasze jednostki, które przyjeżdżały nas odwiedzać. Wymienialiśmy się naszywkami.
OSP Murowana Goślina. Kończę wizytę, dostałem prezenty. Tutaj powiedz, co to jest.
No jest to kalendarz z naszym zdjęciem, wozami oraz członkami naszej jednostki na pamiątkę, żebyś gdzieś tam zawsze nas miło wspominał.
No będę miło wspominał. Tutaj o, orkiestra Dęta i tutaj historia jednostki OSP na papierze kredowym.
Strażacy.
Dodatkowo w ogóle ta skrzyneczka jest fajna, bardzo ładna. I tutaj czemu kubeczek?
Mhm. No kubeczek, bo lubisz pić kawę, z tego co słyszeliśmy, to <laughs> dokładnie.
Dokładnie. Nawet chyba widzieliście. Dzisiaj też mnie kawką poczęstowaliście, bo lubię ten napój. I tutaj jeszcze emblematów nie zbieram, ale zbieram takie, które dostanę, bo to jest dla mnie sentymentalne i pamiątkowe. O, więc takie z przyjemnością. Tu jaki Kadimex, Boże święty.
<laughs> No, tak to właśnie wygląda.
<laughs> Jak w klasycznym starym garażu.
Dokładnie, tu jest nasza, powiedzmy, narzędziownia w cudzysłowie, no węże, wszystko naprawiamy sami. Dlatego są potrzebni strażacy z doświadczeniem, którzy to potrafią robić, bo nie każdy by potrafił taki wąż zrobić.
Tak.
Wyważarkę do drzwi, łańcuchy, gliny do...
Pokaż, jak się otwiera. Piły, pilarki. Dobrze widzę, Husqvarny.
Alarm!
Alarm! Alarm! Alarm!
Alarm!
Alarm! Alarm! Tak, tak. Alarm. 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 Alarm.
Ja?
Daj, daj, daj mi ten głośnik.
Tutaj jeszcze wiadomo piły, bo na drzewo jak się przewróci można jechać. Niagary, węże, jeżeli by potrzeba była pożyczyć innej jednostce, która ma większy wóz, bo tak jak powiedziałem, z tego wozu się linii gaśniczej jako